Kocham seks! Robiłbym to cały czas! Stoję na koncercie i słucham takiego gościa, który krzyczy, że kocha seks i woła jeszcze, robiłbym to nawet w lesie! Z kolegą stoję z boku i tak patrzę na, te, na, na, na niego i mówię, ale ciekawy gość, podoba nam się. Ale nagle ten człowiek mówi, ale tylko po ślubie. Tak popatrzyliśmy na siebie i stwierdziliśmy, że to jest trochę bez sensu. Co to za koncert w ogóle, co to za tekst. Więc poszliśmy z tego koncertu. Poszliśmy sobie zapalić trochę haszyszu, e, poimprezować. I później na drugi dzień poszedłem zobaczyć tego gościa, on się nazywał David Pierce i pod drzewem w, na Slot Art Festival rozbił swoje dwie kolumny, postawił swoje dwie kolumny i zaczął opowiadać, jak jeździ po różnych festiwalach rockowych i robią show jako No Longer Music. I wtedy, kiedy on to mówił, e, w trakcie przewijała się historia Jezusa, co on robił kiedyś, ale co robi dzisiaj aktualnie. I zaczęło coś w moim sercu się poruszać. I wtedy pamiętam, w tamtym czasie zajmowałem się buddyzmem, dzogchen, e, imprezowałem, tak zwany sex, drugs and rock and roll, e, prowadziłem swój teatr. I, i, I kiedy on opowiadał o tym, co robi w tym artystycznym projekcie i opowiadał o Jezusie, coś się pobudziło, zaczęło budzić w moim sercu. I pamiętam, powiedziałem, jeżeli ten Jezus jest prawdziwym Bogiem, a nie kolejnym oświeconym Buddą, to chcę go poznać. I kiedy wyszedłem do modlitwy, bo było wezwanie do modlitwy, kiedy wyszedłem do tej modlitwy, ta ekipa zaczęła się o mnie modlić. Rock'n'rollowców, chłopaków, którzy mają dziary, dredy, zaczęli się o mnie modlić i poczułem Bożą obecność, która stąpiła na mnie. I to było coś niesamowitego. Niczego się nie spodziewałem, że mogę doświadczyć podczas modlitwy, ale o dziwo zacząłem doświadczać Bożej mocy podczas tej modlitwy. I kiedy ta obecność, chwała przychodziła do mnie, zaraz poczułem, że jestem oddzielony od Boga, że jestem po prostu grzesznikiem, który, który idzie prosto <laughs> do piekła. Naprawdę. To było doświadczenie duchowe, które, które mnie prowadziło do takiej świadomości, ale zarazem poczułem bardzo dużo miłości. I w tym doświadczeniu Bożej miłości, tej chwale Bożej po prostu <gasps> nabierałem hausty powietrza, nie mogłem wręcz mm, powstrzymać się od tego, żeby tej powie- tego powietrza nabierać, bo jak, tak jakbym się dusił. Um, i, I pamiętam, że poczułem Jego miłość. Poczułem Jego miłość. A później doświadczyłem czegoś niesamowitego. Zrozumiałem, że jestem uwolniony od narkotyków, alkoholu, papierosów, że Bóg w to na, totalnie ponadnaturalny sposób mnie uwolnił. I byłem człowiekiem, który próbował wielu rzeczy. Prowadziłem teatr, grałem w różnych kapelach rockowych, zajmowałem się artystycznymi rzeczami i szukałem celu i sensu życia. I znalazłem ten cel i sens życia w Jezusie Chrystusie.